Poproszę o klakson! <laughs> Jeśli macie głowy pełne pytań, to mój program jest właśnie dla was. Możecie pytać o wszystko. Dlaczego gwiazdy spadają? Jak działa suszarka? Bawcie się ze mną, czyli z kogutem Rubinem, odkrywając sekrety świata w każdym odcinku. Są nowe listy. Ciekawe, o co zapytacie? Mam. Napisał Wiktor z Białej Podlaskiej. Wiktor ma 5 lat i pyta, dlaczego kiedy kręcimy kierownicą, samochód skręca? Samochód to bardzo złożony pojazd. Jest w nim oczywiście silnik, hamulce, koła, cała karoseria oraz wiele innych układów służących do jazdy. Jednym z nich jest układ kierowniczy. Bez niego kierowca nie byłby w stanie prowadzić auta tak, jak chce. Na przykład jechać prosto. Zobaczcie, to nic trudnego. Skręcać w lewo. Proszę bardzo. To jest lewa strona. I skręcać w prawo. <laughs> Samochód teraz skręca w prawo. Układ kierowniczy gwarantuje komfort jazdy i oczywiście bezpieczeństwo. Z samochodem możemy dojechać tam, gdzie chcemy. Ale jak on działa, ten układ kierowniczy? Widoczne części to oczywiście kierownica i koła. W środku natomiast jest wiele drążków, przekładni i mechanizmów zębatych, które umożliwiają prowadzenie auta. Kierownica jest przedłużona kolumną kierowniczą i na jej końcu są takie specjalne ząbki, które wchodzą w drążek, który jest połączony z kołami. Jeśli skręcamy kierownicą w prawo, to te zęby przesuwają się w prawo i wypychają koła tak, żeby jechać właśnie w prawo. Jeśli chce się jechać w lewo, należy kierownicą skręcić w lewo, a cały mechanizm zrobi dokładnie to samo, tylko w drugą stronę. Tak więc kręcenie kierownicą jest jak dawanie wskazówek samochodowi, w którą stronę ma jechać. Na koniec zdradzę wam jedną tajemnicę. Ja też potrafię prowadzić auto. Tak, tak, chyba jestem jedynym kogutem na świecie, który jest kierowcą. <laughs> A co? <laughs> To wszystko. A dziś pożegnam się z wami za pomocą dźwięku. Poproszę o klakson! <laughs> O, właśnie. <laughs> To papa. Pa. Jeśli podobał Ci się ten film, to subskrybuj kanał Koguta Rubina, daj łapkę w górę i poproś rodziców, żeby wysłali do mnie mail z Twoim pytaniem. <laughs>